Siemanko, na wstępie, jakby ktoś coś dziwnego tam gdzieś słyszał, to mój kot się myje, także sorry. Ostatnia część serii, przypominam, że oceniamy tutaj całokształt projektów i sieci, zarówno pod kątem technicznym, technologicznym, z uwzględnieniem statystyki danych, zestawiając to wszystko z kapitalizacją, czy jest ona adekwatna, czy mocno przesadzona, zatem Moonboyom przypominam, że nie rozmawiamy tu o wzrostach cen tokenów. Przypominam, że jestem na Xie, tak więc jak macie konta na dawnym Twitterze, to możecie mnie tam znaleźć. Link macie także na stronie kanału. Lecimy z tematem i zamykamy naszą top 50 ostatnim filmem z serii. Na pierwszy ogień Tao. Możecie kojarzyć ten projekt ze zdecentralizowanym uczeniem maszynowym lub też globalnym mózgiem łączącym modele uczenia maszynowego należące do różnych osób na całym świecie. Początkowo był to parachain Polkadot, jednak nastąpił tutaj zwrot w celu opracowania własnego łańcucha. Misją projektu jest generalnie demokratyzacja sztucznej inteligencji i przyspieszenie jej rozwoju. No i bittensor chce stać się pierwszym na świecie internetem neuronowym. Ja osobiście tego projektu nie lubię i przez dłuższy czas nie byłem w stanie mu zaufać, ale ostatecznie bittensor się na obecną chwilę mocno rozwija, abstrahując od performance'u samego tokena, a jego misja i wizja są jak najbardziej przyszłościowe i potrzebne, także moim zdaniem ocena B. Dalej mamy Flokiego. Floki jak na memecoina jest projektem mocno rozbudowanym. Mamy tu chociażby platformę Tokenify, Metaverse NFT typu Play to Earn, Floki wirtualne karty Floki, sklep z całym merchem dla fanów, platformę edukacyjną, bota tradingowego, TVL na poziomie 800 milionów, działalność charytatywną i CoinBurn, tak więc jak miałbym wybierać między memecoinem, który jest logiem w JPG z Google Grafika, no to wolałbym jednak memecoina, który nie spoczywa na laurach, przy tym jego kapitalizacja tutaj jest adekwatna moim zdaniem do wysiłków, a nie zawyżona przy wysiłkach zerowych. Ocena końcowa C. Następny na liście Notcoin, nie mogłem znaleźć loga, tak więc sobie wkleiłem jakiś randomowy obrazek z napisem Not. W każdym razie to nawet nie jest mem. Trudno powiedzieć, czym jest Notcoin i jak ten projekt ocenić. Projekt z pewnością społecznościowy, nie robi nic poza tym, że społeczność go lubi i od dłuższego czasu sukcesywnie rośnie. Był tu spory airdrop sprawiedliwie rozdany pomiędzy tych, co na Notcoinie działali i mimo braku jakichkolwiek podstaw i wbrew logice za ten airdrop ludzie odwdzięczają się lojalnością. W każdym razie najbliżej mu chyba do mema, choć oczywiście nie w dosłownym tego słowa znaczeniu. Kto wie, co przyniesie jutro, na ten moment fenomen, jeżeli chodzi o zainteresowanie, performance i sam launch, ale mimo wszystko bez wyraźnego powodu, także tutaj powodem głównym najprawdopodobniej jest samo zainteresowanie społeczności, jak i ten airdrop, o którym tutaj wspominałem. Może dojdą tu w przyszłości use case'y, może wskoczy do topki na stałe, może spadnie o 200 miejsc niżej. Totalna niewiadoma, na ten moment społeczność jest mocna. Czy jest to chwilowa atrakcja, czy też nie, trudno mi ocenić, także jestem ciekaw, jakie Wy macie zdanie na ten temat. Dla mnie ocena D.
Następny w kolejce jest vechain. Swego czasu duży potencjał, nie jest to projekt najświeższy, natomiast na pewno na ten moment vechain jest mocno na uboczu, nie będę się rozgadywał, natomiast nie skreślałbym tego projektu tak do końca. Przede wszystkim jest to kryptowaluta, która może zaskoczyć i stać się takim czarnym koniem cyklu, czyli jedną z tych, na które nikt nie stawiał, a jednak sobie poradziły. No, zobaczymy jak będzie, czy sobie poradzi, no to się dopiero okaże. VeBetter DAO przy współpracy z Teslą, partnerstwo z UFC, mnóstwo oczekiwań, jeżeli chodzi o potencjalną long-termową współpracę z Elonem Muskiem, którego wizja pokrywa się w dużym stopniu z wizją zielonego blockchainu, o którym mowa. Jak dodamy 2 plus 2, czyli wszystko to, o czym mówiłem, do samej odległości od ATH, no to nie mogłem nie poświęcić paru słów więcej VeChainowi, o którym nikt aktualnie nie mówi. Ocena końcowa C. Sui z kolei to dobry, szybki i tani, wydajny również blockchain, taki na średnią czwóreczkę, do tego ekosystem również zaczyna w tym wypadku się rozwijać, mimo że miałem względem Sui pewne obawy, natomiast no, weźmy tutaj pod uwagę, że to jest projekt mocno świeży. Tak więc bierzemy pod uwagę sam projekt, jego kapitalizację, ekosystem, jak i przede wszystkim krótki staż na rynku i nie da się tutaj moim zdaniem ocenić Sui inaczej niż przyznać mu ocenę B. To nie jest moim zdaniem jakaś zawyżona kapitalizacja, biorąc pod uwagę całokształt. Dalej Maker od twórców DAI, inteligentna platforma kontraktowa zbudowana na blockchainie Ethereum, której celem jest rozwiązanie problemów zmienności na rynku kryptowalut i nie tylko, bo na innych rynkach finansowych również, stanowi podstawę systemu bankowego nowej generacji opartego na blockchainie, który pozwala na szybsze i prostsze płatności międzynarodowe oraz transakcje peer-to-peer. Token tutaj odgrywa ważną rolę, jeżeli chodzi o zarządzanie ekosystemem, jak i również oczywiście całym ekosystemem związanym ze stablecoinem. Mocna pozycja w mojej ocenie jest to ocena B. Injective z kolei to mega szybka, tania, mega wydajna sieć. Niby nikt o nim nie mówi, ale notuje solidne wzrosty, solidnie się rozwija i rzeczywiście w tym cyklu robi mega robotę. Nie wiem, czemu tutaj jakby medialnego takiego hype'u nie ma, jeżeli chodzi o Injective. W każdym razie sieć jest interoperacyjna, wspierająca IBC, stworzona z myślą o DeFi, RWA, skrajnie skalowalna. Jednym słowem gruba jak dupa wieloryba przy zatwardzeniu. Ocena między A i B, jednak ostatecznie mocne B na zachętę. Fantom natomiast to niby konkurencja dla Ethereum. Przed nami tutaj upgrade technicznie. Fantom jest generalnie ok i ma pewien potencjał. W praktyce moim zdaniem miejsce mocno zawyżone, biorąc pod uwagę brak zainteresowania samą siecią. Sytuacja podobna co w przypadku ICP, ocena C. No i przedostatni Bonk, stworzony, by uratować Solana airdropem, mem jak mem, natomiast bardzo go cenię za wstrzelenie się w ten kiepski dla ekosystemu moment i odwagę, by wystartować, gdy rynek nie do końca sprzyja. Idea tutaj przyświecała bardzo szlachetna, na ten moment już nie tylko mem, bo mamy tutaj BonkSwap w postaci w pełni niezależnego DEXa, a także świetnego BonkBota, czyli jednego z najlepszych botów handlowych na Solanie. Turbo szybki i lepszy niż niejeden cycuszek, twierdzą zgodnie wszyscy solanowi traderzy bez chwili namysłu.
Ale to nie wszystko, bo mamy też integrację z aplikacją fitnessową i wiele innych integracji, które możecie przejrzeć na stronie projektu. Również airdropy dla hodlerów Bonka wpadają często, do tego rzecz jasna dochodzą solanowe NFT, które możemy mintować z poziomu strony Bonka. Ocena C. Theta Network, solidny projekt z dużym potencjałem, któremu najwyraźniej powinęła się noga. Jest to zdecentralizowana platforma streamingowa dla wideo, dodatkowo umożliwiająca dzielenie się mocą obliczeniową, a mimo to nikt z tej platformy tak naprawdę nie korzysta. Ludzie kupują token za staking, dostajemy tutaj Theta Fuel, no i dobra, byłoby to wszystko naprawdę bardzo ok, gdyby ktoś zadbał o to, by ta platforma w ogóle miała jakiś ruch. Najpewniej konkurencja w tej materii jest zbyt duża, jednak trochę słabo to wypada na tle tej 2-miliardowej kapitalizacji. No i moim zdaniem, jeżeli gdzieś konkurencja jest zbyt duża, no to nie pchamy się tam, tylko myślimy o zupełnie innym produkcie. Takie jest moje zdanie. Szkoda, bo nie jest to pomyślane wcale źle, produkt jest generalnie spoko, tylko co z tego, skoro ludzi interesuje co najwyżej sam token. Ocena końcowa D. No i to by było chyba tyle. Przypominam, że to wideo, jak i cała seria to nie są porady inwestycyjne. Ja nie jestem doradcą finansowym. Rozmawiamy tutaj o technologii, a nie o tym, ile zarobicie, jak włożycie w coś kasę. Bądźmy poważni, tak więc mam nadzieję, że Wam się podobało mimo wszystko, nawet jeżeli nie zgadzacie się z moimi ocenami w niektórych przypadkach, to i tak myślę, że takie serie ogląda się całkiem przyjemnie, bo warto mimo wszystko gdzieś tam zasięgnąć też opinii osób trzecich, jeżeli chodzi o pewne tokeny, pewne pozycje, pewne projekty. To wszystko, do usłyszenia. Cześć.